Bardzo serdecznie Państwa witam, przybyłych tak licznie na nasze spotkanie opłatkowe przed Bożym Narodzeniem, przed świętem, które z wielu z nas budzą takie pozytywne emocje. Witam bardzo serdecznie pracowników Tomaszowskiego Centrum Zdrowia. Witam również zaproszonych gości, którzy zechcieli z nami w dniu dzisiejszym uczestniczyć w takim bardzo dla nas ważnym wydarzeniu, jednoczącym naszą tutaj wspólnotę Tomaszowskiego Centrum Zdrowia. Witam zarząd powiatu, witam pana z panem starostą Piotrem Kagankiewiczem. Witam pana prezydenta miasta Tomaszowa, pana prezydenta Zagozdona. Witam również przedstawicieli Rady Nadzorczej Tomaszowskiego Centrum Zdrowia. Licznie przybyłych tutaj panią przewodniczącą Komisji Zdrowia, panią Małgorzatę Wałach.
Też serdecznie Państwa witam. Nie ukrywam, że jestem bardzo zaskoczony tak licznym gronem dzisiaj obecnym. Dzisiaj faktycznie mamy przekrój całej załogi, co mnie bardzo cieszy. Cieszę się również z obecności, tak licznej obecności duchowieństwa. Cieszę się z obecności naszego przyjaciela, pana prezydenta. I przede wszystkim cieszę się, że wy Państwo jesteście. Otóż pani prezes powiedziała, że okres Świąt Bożego Narodzenia to taki okres, który wzbudza pozytywne emocje wśród nas. Ja bym dodał, że pozytywne emocje, jak i również nadzieję na przyszły okres. Natomiast Święta Bożego Narodzenia to też okres podsumowujący ubiegły rok albo ubiegający rok. Ja, jeśli bym miał podsumować współpracę, pracę, wyniki Tomaszowskiego Centrum Zdrowia, wystawiłbym piątkę z plusem. Wyniki, jak Państwo wiecie, są bardzo dobre. Satysfakcja pacjentów z roku na rok rośnie, co mnie bardzo, bardzo cieszy. A jeśli patrzymy otoczenie naszego szpitala, inne szpitale, które nam, że tak powiem, trochę pozazdroszczą naszej sytuacji, ten optymizm jest naprawdę, naprawdę wielki, co można spokojnie patrzeć w przyszłość, czyli w następny rok. Następny rok Być może będzie troszeczkę trudniejszy dla nas. Z wiadomych przyczyn wszystko, co wkoło się u nas dzieje, pokazuje, że środków w obrocie publicznym może być mniej, choć mamy zagwarantowane je na tym samym poziomie, co w tym roku, który już mija. Oby te gwarancje się spełniły, oby te płatności do nas w terminie spływały. Wiem, że my nie będziemy mieć problemu z wypracowaniem, z wyrobieniem kontraktu, czyli na pewno sobie na te środki zasłużymy. Przyszły rok to też wielkie wydarzenie dla naszego Centrum Zdrowia, mianowicie w końcu otworzymy, mam nadzieję, bo już prace się rozpoczęły, nasze kochane Centrum Diagnostyki Obrazowej z nowym tomografem, z nowym rezonansem, co spowoduje, że znów odskoczymy konkurencji troszeczkę dalej niż w tej chwili jesteśmy. Jesteśmy bardzo młodą firmą, ja zawsze to porównywałem do rozwijającego się dziecka. Tomaszowskie Centrum Zdrowia ma już 3,5 roku, czyli już dosyć powiem, że już dziecko w tym momencie mocno stoi na swoich nogach, choć nie wszyscy, że tak powiem, podają rękę, by uczyć szybciej, sprawniej chodzić. Są jeszcze osoby, które by chciały, by to dziecko raczkowało. Niemniej jednak dzieciak się już sam doskonale broni, zaczyna uciekać tym osobom, więc mam nadzieję, że przyszły rok to będzie już jeszcze bardziej dojrzałe nasze dziecko, bardziej stabilne, chwytające jeszcze więcej wiedzy, ponieważ wraz z rozwojem chłonność dzieci wzrasta na wiedzę. Myślę, że będziemy tą wiedzę zdobywać. Na pewno będziemy mieć też coraz więcej przyjaciół.
Ja już będę dużo.
Jak Państwo widzicie, z roku na rok jest nas tutaj więcej. Nas więcej jako załogi, ale też ludzi zaproszonych z zewnątrz. To świadczy o tym, że praca nasza idzie w jednym kierunku, byśmy się rozwijali, a z drugiej strony pokazuje, że zyskujemy nowych przyjaciół, że wielu ludzi to doceni. Szanowni Państwo, święta Bożego Narodzenia i okres noworoczny to też składanie sobie życzeń. Cóż ja jako przedstawiciel organu właścicielskiego mogę Państwu życzyć? Obyście mieli trochę, trochę mniej pracy. Nasz szpital stał się zbyt popularny. Wiem, że dla Was wynik tej popularności to coraz więcej, więcej pracy. Życzę, żeby społeczeństwo było zdrowsze, a Wy przez to, żebyście troszkę mogli odetchnąć. Życzę Państwu satysfakcji z pracy z tym szpitalem. Naprawdę wydaje mi się, że warto wiązać swoje nadzieje i kariery właśnie z tym szpitalem, gdyż, jak powiedziałem wcześniej, jest naprawdę to stabilna jednostka. W życiu prywatnym życzę spokojnych świąt.
Radosnych, w gronie rodzinnym. To jest ten moment, kiedy można o firmie pod nazwą Tomaszowskie Centrum Zdrowia trochę zapomnieć, a przypomnieć sobie o tym, co jest najważniejsze, a mianowicie o swoich bliskich, o swojej rodzinie. Życzę oczywiście szampańskiej nocy sylwestrowej, jak i również udanego całego przyszłego roku. I jeszcze raz Państwu wszystkiego najlepszego życzę.
W dniu dzisiejszym w Tomaszowskim Centrum Zdrowia odbywa się uroczyste spotkanie z okazji nadchodzących świąt Bożego Narodzenia, jak również Nowego Roku. Tradycyjnie spotkanie to jest poświęcone przede wszystkim uczczeniu tej atmosfery wyjątkowości w okresie świąt Bożego Narodzenia. W spotkaniu biorą udział pracownicy Tomaszowskiego Centrum Zdrowia, pielęgniarki, lekarze, salowe i wszyscy pracownicy administracji.
I cóż, spokojnych świąt, jak najmniej kłopotów na dyżurach, bo przecież żeby to wszystko funkcjonowało, to część z Was musi i całe święta, i Sylwester, i Nowy Rok pracować, a więc jak najmniej trudnych spraw, jak najmniej problemów, w domu radości, miłości i żeby nigdy przy Waszym stole nie zabrakło tego jednego miejsca dla wędrowca. Wszystkiego dobrego.
Szczególna okazja. Jest to kilka dni przed piękną wieczerzą, przed Wigilią. Dlatego też możemy powiedzieć, że w bliskości tych nadchodzących świąt wielkiej miłości stykamy się na co dzień z wielką tajemnicą naszej wiary. W naszych sercach rodzi się głęboka radość i wdzięczność wobec Boga za to, że całym sobą dzieli się z nami. A 2000 lat historii wcale nie umniejszyły świeżości owego dzisiaj. Dlatego też w imieniu pana starosty Piotra Kagankiewicza, jak również całego zarządu powiatu tomaszowskiego składam całemu personelowi tego szpitala i wszystkim pacjentom, którzy są dzisiaj w tym szpitalu, a życzę im, aby na ten czas świąt powrócili do domu, przede wszystkim łamania się chlebem miłości, obfitych strumieni rozradowania serca, zdrowych, pogodnych, wesołych tych świąt, a nowy rok 2013 i troskliwe serce narodzonego niech będzie czujne i wspomaga nas wszystkich na każdy dzień tego kolejnego roku.
Tego wszystkiego Państwu z tego miejsca w dniu dzisiejszym życzę.
Szanowni Państwo, droga Pani Prezes, Szanowni Państwo, ja myślę, że to, co tutaj robicie z punktu mojego widzenia księdza, to jest Ewangelia w praktyce. To jest przełożenie tego Słowa Bożego na konkret, na miłość okazaną drugiemu człowiekowi, na troskę o jego zdrowie duszy, a myślę, że tym bardziej i ciała. Niech święta będą też rzeczywiście przeżyte radośnie i w zdrowiu, i w miłości, w rodzinnej atmosferze i żeby Pan Jezus rzeczywiście nam przez cały kolejny rok także błogosławił w pracy, w wysiłkach, w przeskakiwaniu tej poprzeczki właśnie. Boże wszystkim.
W imieniu Tomaszowskiego Centrum Zdrowia, Spółka z o.o. oraz własnym proszę przyjąć najlepsze życzenia świąteczne z okazji nadchodzących świąt Bożego Narodzenia. Życzę mieszkańcom powiatu tomaszowskiego, naszym pacjentom i ich rodzinom świąt wypełnionych spokojem i nadzieją. Życzę, aby przebiegały w rodzinnej atmosferze, a nowy, nadchodzący 2013 rok przyniósł same szczęśliwe dni, spełnienie marzeń, wiary, nadziei we wszystko, co dobre. Wszystkiego najlepszego.